Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Dzisiaj troszeczkę spontaniczny odcinek o amortyzacji. Opowiemy sobie o amortyzacji sterowanej elektroniką przez sztuczną inteligencję. Jakiś miesiąc temu miała premierę nowa grupa Rock Shoxa, SRAMa, zresztą bez znaczenia, bo to to samo, Flight Attendant,
Flight attendant.
czyli grupa sterowana elektronicznie. Nie jest to całkowicie nowe rozwiązanie, ponieważ już dawno, dawno temu próbował takie rozwiązanie wprowadzić szerzej Lapierre. Zresztą były modele takie ze sterowanym damperem elektronicznie. Zresztą od dłuższego czasu jest dostępne rozwiązanie Foxa Live Valve, gdzie mamy też sterowanie elektroniczne zawieszenia, tylko że nie jest bezprzewodowe, tylko jest przewodowe i chyba dlatego jest tak mało sexy i mało się rozwija. Ale wydaje mi się, że będzie się rozwijało bardziej, szczególnie jeżeli teraz Rock Shox wszedł tak bardzo szeroko z taką elektroniką w zawieszeniu. W ogóle jaki jest sens elektroniki w zawieszeniu? Takie rozwiązania już są szeroko stosowane w samochodach. Na przykład jeżeli utwardzamy zawieszenie w samochodzie, to właśnie utwardzamy je przez zmianę przepływu oleju, przez wolną kompresję. I jest to stosowane w samochodach cywilnych, samochodach terenowych, w quadach i tak dalej. Po co? Między innymi po to, żeby w czasie rzeczywistym móc regulować to zawieszenie w zależności od tego, w jaki teren wjeżdżamy, jakie mamy bodźce od terenu, od nas i żeby można było to regulować teraz, w momencie, kiedy to się dzieje, w momencie, kiedy pedałujemy, w momencie, kiedy wjeżdżamy w tarki. Oczywiście wokół takiego nowego rozwiązania, wdrożenia go w rynek jest cała masa marketingu i tak naprawdę bardzo ciężko zrozumieć wprost, jak to działa, a wcale nie działa to w sposób skomplikowany i dzisiaj spróbujemy sobie dokładnie odpowiedzieć, jak to działa, czy ma to sens i dla kogo to ma sens. Pierwsza rzecz, o której musimy wiedzieć, system został zamontowany, zintegrowany z Pike'iem, Lirykiem i Zebem, czyli zawieszeniem typowo enduro, trail enduro o dużym skoku. Dodatkowo, jeżeli chodzi o damper, to dostępny jest tylko w Super Deluxe. I już nam to pokazuje, że jest to rozwiązanie stricte do enduro, bo moim zdaniem tylko do enduro ma to większy sens. Cały system oczywiście jest oparty na rozwiązaniu AXS, czyli mamy sterowanie bezprzewodowe, wszystko jest ze sobą kompatybilne, mamy tę samą baterię, czyli jeżeli na przykład tak jak u mnie w rowerze mam przerzutkę i sztycę i chciałbym mieć jeszcze zawieszenie pełne, to do jednego roweru analogowego miałbym 4 baterie, które musiałbym ładować. Czytając o tym rozwiązaniu dowiemy się, że SRAM powie nam, że są to zastosowane specjalne sensory, które zbierają dane z naszej jazdy i silniczki zamontowane w amortyzatorach dostosowują pracę zawieszenia, żeby wszystko było idealne. Jednak obierzmy to wszystko z tego marketingu, obierzmy to wszystko z tej gadki, z której nie za bardzo wynika, jak to tak naprawdę działa i powiedzmy sobie to wprost, bo to nie jest tak naprawdę skomplikowane. Zacznijmy od samych sensorów. Mamy sensor zamontowany W widelcu, na koronie. Jest to akcelerometr, czyli czujnik, który mierzy ruchy, czyli wychylenia, szybkość ruchów, odchylenia na boki. Drugi czujnik mamy zamontowany w korbie, który przede wszystkim mierzy to, czy pedałujemy, czy nie pedałujemy, po prostu czy się kręcą korby, czy się nie kręcą. I to w zasadzie są dwa podstawowe czujniki, które są zastosowane w tym zawieszeniu. Czyli komputer wie, czy w tym momencie wjeżdżamy na bardzo gęste na przykład korzonki, czy pompujemy, czy mamy mocne uderzenia, czy jednak ta jazda jest płynniejsza, więc jest w stanie mniej więcej ocenić, jak jedziemy. Jest też w stanie ocenić, czy skręcamy. Druga rzecz, jest w stanie ocenić, czy pedałujemy, czy nie pedałujemy. I co on może tymi informacjami zrobić, co on może tak naprawdę zmienić? Może zmienić tylko i wyłącznie wolną kompresję, bo tak naprawdę te amortyzatory, które są tam zastosowane, to same tłumiki mają taką samą budowę, jak miały do tej pory, tylko zamiast tego fajnego niebieskiego pokrętła od wolnej kompresji mamy zamontowane serwa, silniczki, które regulują to, mogą zamykać tą kompresję albo otwierać, zamykać, otwierać i w zależności od tego, czy komputer stwierdzi, że teraz jest taki teren, gdzie lepiej, żeby to było zamknięte, to zamknie, a jeżeli stwierdzi, że jest teren taki, który powinno być otwarte, to będzie otwarte. Nie ma żadnej regulacji sprężyny powietrznej, nie ma żadnej regulacji odbicia, nie ma żadnej regulacji szybkiej kompresji. To nie jest żadna magia, to jest po prostu to jedno pokrętło, które po prostu jest sterowane przez komputer jednym silniczkiem. Żadnej innej regulacji w tym amortyzatorze regulowanej komputerem nie ma, więc ogólnie jest to całkiem proste. I teraz pytanie, czy jeżeli jest to takie całkiem proste, jest zmiana tylko tej jednej regulacji, czy rzeczywiście aż tak dużo można ugrać tą jedną regulacją? No i teraz wracamy do tego, co powiedziałem na początku. To rozwiązanie jest dedykowane do rowerów enduro. Do rowerów enduro, gdzie mamy całkiem duży skok 160, 170, 180, a nawet 190 w zebach, gdzie w momencie, kiedy pedałujemy, to dosyć dużo naszej energii przechodzi w zawieszenie, a szczególnie w enduro takim bardziej zawodniczym albo takim, gdzie jednak optymalizujemy się pod długie wyjazdy, ta energia, którą tracimy w zawieszenie, jest bardzo ważna. Z drugiej strony, jeżeli skręcimy sobie na tyle amortyzację, żeby nie pompować tego amortyzatora, to praca tego zawieszenia będzie dużo gorsza. Dlatego to rozwiązanie moim zdaniem przede wszystkim jest dedykowane do rowerów enduro po to, żeby zoptymalizować pracę zawieszenia przy pedałowaniu. Dlatego tak bardzo istotnym jest sensor w korbie, bo komputer wie, o, zaczynamy pedałować, znaczy teraz utwardzamy, przestajemy pedałować, znaczy, że możemy otworzyć. Dodatkowo oczywiście ten akcelerometr, który jest w amortyzatorze, będzie mierzył to, czy my wchodzimy w zakręt, czy my dociskamy rower i on wtedy może delikatnie domknąć tą wolną kompresję, bo z filmu o kompresji wiecie, że ta wolna kompresja przede wszystkim odpowiada za te wolniejsze ruchy, ale wolna kompresja też ma delikatny wpływ na szybką kompresję, bo każde uderzenie na początku jest wolne, dopiero jest szybkie. Nie ma od razu bardzo dużej prędkości, tylko na początku jest wolna prędkość, dlatego kiedy skręcimy wolną kompresję, mamy taki lekki muł I jeżeli chcemy mieć super czułe zawieszenie w terenie, to tą wolną kompresję musimy mieć otwartą i dlatego komputer wie, o, wjeżdżamy w bardzo nierówny teren, nie pedałujemy, otwieramy wolną kompresję. Zaczynamy pedałować, przymykamy tę wolną kompresję. Mamy mało nierówności, za to dużo pompujemy, bo jesteśmy na twisterze, to przymykamy lekko tą wolną kompresję, więc jest to dosyć proste w rozumowaniu. Mamy co, dwa główne czujniki, dwie główne regulacje wolnej kompresji z przodu i z tyłu i tyle. Więc ogólnie może to działać, tylko w jak dużym zakresie? Nie wiem, ale jestem przekonany, że największy benefit w tym jest właśnie podczas enduro, podczas pedałowania. Kiedy jedziemy po ciężkim terenie, mamy kawałek, gdzie musimy dać dwie mocne korby. Jeżeli będziemy mieli zawieszenie ustawione pod teren typowo downhillowy i damy dwie mocne korby, to bardzo dużo z tej energii ucieknie nam w pompowanie zawieszenia, a jeżeli mamy bardzo ciężki teren i nagle dajemy korbę i komputer wie, o, pedałujemy, domyka kompresję i wtedy dużo więcej energii z nóg idzie prosto w napęd, a nie w zawieszenie. Więc dla enduro zawodniczego moim zdaniem ma to duży sens. Myślę, że zawodnicy, którzy będą z tego korzystali, poczują jakieś benefity, ale amatorzy enduro, dla których to pedałowanie to jest takie, wiecie, no to jedziemy na górę, zjedziemy, co? Będziemy pedałować na zjeździe, to nie za bardzo. Myślę, że nie za bardzo odczują benefity związane z tym zawieszeniem. Ja wiem, że teraz pojawiło się dużo filmów, dużych kanałów, które są związane z wielką korporacją SRAMa i mówią, że czuć jednak tą różnicę też podczas jazdy, nie tylko pedałowania, ale kurczę, ja sam nie jestem przekonany, że ta różnica rzeczywiście jest tak bardzo odczuwalna, a bardziej jest taka zasugerowana, że jednak powinniście to poczuć. Idąc tym tropem, rozumiecie, dlaczego to zawieszenie weszło do enduro z dużym skokiem, dlaczego nie weszło bardziej do cross country, dlaczego jest mniej jakby dedykowane do trailu i dlaczego nie jest w downhillu. Przede wszystkim w cross country i lekkim trailu mamy dużo mniejszy skok i to pedałowanie, bujanie przy pedałowaniu nie jest aż tak odczuwalne. Zresztą cross countryowcy to i tak jeżdżą na tak twardym zawieszeniu, że nie miałoby to znaczenia. W przypadku downhillu ten benefit byłby bardzo mały, a bardziej skomplikowany system sterowania tym wszystkim byłby tylko problematyczny, więc moim zdaniem ogólnie elektronika w zawieszeniu przede wszystkim ma największy sens w enduro i raczej w enduro zostanie. To, co moim zdaniem może nieść przyszłościowo największy benefit z tego systemu, to jest to, że do tej pory projektując rower zawieszony, przede wszystkim ramę zawieszoną, trzeba było bardzo mocno brać pod uwagę takie dwa parametry. Pierwszy parametr to jest anti-squat, który odpowiada za to, jak bardzo zawieszenie ma się utwardzać, kiedy naciskamy na pedał i spinamy łańcuchem zawieszenie, żeby się nie uginało, bo czym bardziej będzie się spinało zawieszenie przy pedałowaniu, tym bardziej zawieszenie będzie kopało. Oczywiście w końcu się doczekacie tych odcinków, gdzie Wam dokładnie to wytłumaczę, ale teraz jest jedna rzecz, którą musicie zapamiętać. Jeżeli Rower mniej buja przy pedałowaniu, to znaczy, że bardziej kopie na nierównościach. I w momencie, kiedy oddajemy elektronice sterowanie tym, kiedy pedałujemy, kiedy ma się utwardzać i nie musimy brać tego pod uwagę, kiedy projektujemy zawieszenie i możemy zrobić zawieszenie takie, które będzie absolutnie nastawione tylko na czułość i na małe kopanie, a nie bujanie, będzie zabezpieczone przez elektronikę, to możemy podejść w zupełnie inny sposób do projektowania zawieszenia w rowerach. I myślę, że jeżeli jakaś rama powstanie tylko pod ten system, żeby system zajął się bujaniem, a rama się skupiła tylko na tym, żeby być jak najbardziej czuła, to może się okazać, że rzeczywiście będziemy mieli rower, na którym będzie się jeździło dużo lepiej, dużo mniej będzie trzepał po nogach. Zresztą najlepszym przykładem jest to, jak kiedyś Wam się zerwał łańcuch i zjeżdżaliście w terenie z zerwanym łańcuchem, wtedy ten feeling na korbach jest zupełnie inny i nawet amator jest w stanie poczuć, że jeżeli nie mamy tych mini odbić po nogach, to zawieszenie działa zupełnie inaczej i można byłoby stworzyć wtedy takie zawieszenie, które w ogóle nie bije po nogach, a nie buja dlatego, bo zabezpiecza go elektronika. Czy w takim razie jest sens, żebyście wybierali rowery z takim systemem? Ja nie jestem od tego, żeby Wam mówić, co ma sens, co nie ma sensu. Na pewno ma to sens dla dużych producentów, żeby uzasadnić, dlaczego już mają kilkanaście modeli ponad 60 tysięcy złotych w zakupie. Zresztą patrzyłem i Trek i Specialized już nie mają kilku, tylko chyba kilkanaście albo nawet ponad 20 modeli, które kosztują ponad 50 tysięcy. Więc teraz, dlaczego ten rower kosztuje tyle pieniędzy? Bo on ma zawieszenie sterowane sztuczną inteligencją. Argumenty się kończą. Powiem Wam szczerze, że sam zastanawiałem się nad tym, czy nie wziąć sobie takiego zawieszenia, bo w tym roku jeździłem na AXS-ie, na przerzutce i na sztyce. Z racji jakby działania w branży mam możliwość sobie takie zawieszenie zamontować w rowerze, ale wyjdzie chyba na to, że będę miał w rowerze zawieszenie od firmy, której prawdopodobnie ponad połowa z Was w ogóle nie kojarzy. Możecie napisać w komentarzu, jakie Waszym zdaniem będę miał zawieszenie, które jest tak bardzo mało popularne w zawieszeniu rowerowym. To było na tyle. Jeżeli ten film był dla Was ciekawy, jeżeli dowiedzieliście się czegoś, czego nie wiedzieliście wcześniej, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, ponieważ to pozwala rosnąć temu kanałowi i sprawia, że mam więcej motywacji do tego, żeby tworzyć Wam takie materiały, a myślę, że takich materiałów ciągle brakuje na polskim YouTubie. Trzymajcie się, cześć! No i zajebiście! Potem Fox, który już jakiś czas temu wszedł szeroko z rozwiązaniem Live Valve, poczułem jakieś benefity, ale amatorzy enduro,